Hejka, hej kochani, witamy was bardzo serdecznie na kanale Mami Doriska. Dzisiaj glibi
i lody.
D L M.
D L M?
D L M. Hejka kochani, witamy was bardzo serdecznie. Ktoś tutaj do mnie się dobija.
Na kanale D L M
Robiłam paczkę, ostatni dzień w Irlandii. Już wracamy do Polski. A teraz czas na odpoczynek. Wysprzątałam, poodkurzałam, pranie zrobione. E, jeszcze będę musiała silikon zrywać z wanny, bo tam takie coś się zrobiło i przyjdzie wieczorem e, taki pan i położy. Bo gdyby tu był silikon, to ja bym sobie dała radę. Paweł mi tak zawsze raz w roku mówię, żeby mi pozrywał, bo wiecie, silikon trzeba zmieniać i ja nie lubię po prostu, jak to widzę, o, trochę tylko czarnego w Irlandii to. E, kto mieszka w Irlandii, w U K, to wie, jak to wszystko wygląda. Zresztą w Polsce też tak jest. Także teraz, kochani, mamy chwilę i będziemy zajadać
lody!
Dziewczyny mają, proszę bardzo, takie lody sobie wybrały.
Krówkowe.
I jeszcze takie.
Truskawkowe.
Tak, strawberry cheesecake. A później powiedzcie dziewczyny, co robimy, bo tam zauważyłam, coś leży.
Glibi! Kąpiemy się w glibi.
Ostatnia nocka, ostatni, ostatni wieczór chyba był, tak? Ostatni dzień w Irlandii też zrobiliśmy Kąpiel w Glibi i tym razem też wzięłam dziewczynom.
tak.
Może tak już będzie za każdym razem, że jak będziemy w Irlandii i ostatnia nocka, to będą dziewczyny kąpały się w glibi, Bo w Polsce u babci nie mamy wanny.
Glibi.
Moja Aga też nie ma wanny, więc one w ogóle się nie kąpały, a tu przyjechały i co chwilę robiłam im kąpiele, a dzisiaj taka inna kąpiel będzie. Pojadłyśmy lody, Marioliny grają teraz w grę, zobaczcie. A ty jeszcze jesz? Dobra, zobaczcie. Tak ładne krzesełko było, więc pokrowiec muszę zdjąć. To wszystko zaprać. Zapraszam, zapraszam na glibi. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa. To co, dziewczyny? Przebieramy się?
Tak.
To mogę już otworzyć?
Możesz otworzyć.
Niebieskie i fioletowe.
To ja chcę niebieskie.
Fioletowe.
Zobaczcie, jakie macie kostiumy.
Podobne.
Napełnia się.
Ładnie pachnie.
Ładnie pachnie, no. Chcecie wąchać? Mhm.
Mmm, ładnie.
Mm. Tak
No jest, chwileczkę.
Mogę?
Wow. Ale czad.
Nie mogę teraz ja?
Mogę wejść?
To sobie wchodzimy.
Jeszcze nie, musimy poczekać.
O. Ej, tu ciemny, a tu jasny.
Dobra, wchodzą dziewczyny.
Lili pierwsza. I ja.
Wchodzą razem.
A, takie to śliskie. O, mogę usiąść?
Możecie.
Mama, a jak następnym razem przyjedziemy, to też będzie Gibi?
Mm. <laughs> Właśnie powiedziałam, że co wyjazd z Irlandii to takie niespodzianki.
Będzie Glibi?
Zobaczymy, zobaczymy. Dziewczyny się kąpią, a ja taką grę sobie wynalazłam.
A mogę ja mamy pograć w Glibi?
I gram.
Nie.
No way!
Mam pokrzywe. Ja, bo ja sobie nie zdrapałam. Trzy, dwa, jeden. Bitwa na gołe stopy, bitwa na gołe stopy, bitwa na gołe stopy. Uuu. Uuu.
Okej, wsypuj troszeczkę.
Ja pierwsza. Będzie się robiło fioletowe.
Uuu.
Ale to sypałaś bardzo.
Wow, jak atrament to wygląda. Jaki kolor.
O, piękny!
Zobaczcie, na dole w łazience już tutaj ogarnęłam. No tutaj ciepła woda, to trzeba też wszystko zrobić. I tutaj się bawię i zrywam silikon. O, jeszcze kawałek mi tu zostało. I lecę robić wannę. I oczywiście słynne angielskie, irlandzkie krany. Ciepła i zimna woda. Tu jest silikon, tylko przezroczysty, ale widzicie, coś się dostało. Czas wyczyścić. Jak was to nie obrzydza, to zobaczcie. Jakie sexy. Z silikonem jest. Tyle wyskrobałam.
Co tu mama robiłaś? Zrywała silikon. A co to jest silikon?
O, tutaj był taki silikon czarny, pamiętasz? O, tam brzydko i to wszystko zrywać trzeba.
Mhm. Mhm.
I pan na dole teraz robi. Bo tak paskudnie, brudno, brzydko. Widzisz taki czarny?
Mhm.
Fuj. Grubsza akcja się szykuje. Mówiłam, że do końca wyjazdu pewnie zbudujemy. Zbudowałyśmy w kilka dni. Wszystkie dzieciaki Mija położyła ich tutaj do spania. Fajowy jest ten zestaw. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jak pięknie wyszło. Proszę, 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 proszę. Teraz to wygląda pięknie. Hejka, hej kochani. Godzina czwarta trzydzieści. Lecimy do tatunia. Dobra, zajadajcie szybko. O, ja to pośpicie w samolocie. Dziewczyny poszły do salonu poleżeć, a ja piję ostatnią kawkę w naszym domu. Dobra, kochani, już jesteśmy gotowe, ubrane i lecimy na lotnisko.
Płynna śminka miodowa.
Ale <laughs> jak jeszcze macie odciśnięto od spania.
Tutaj jeszcze chcę spać.
Ty też?
More eyes ever watched.
Now you're searching for a different kind of high. Getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it.
Idziemy. Obładowane. Foteliki zapakowane, wszystko zapakowane. Uff, jesteśmy.
Do babci i do Boryska.
Idziesz do babci do Boryska od razu?
Mhm.
Jakie światełka? A tu się odbijają światełka stąd. No. Lecimy.
Na Hawaje.
Chciałabyś na Hawaje.
Nie.
Tobie się marzą Hawaje?
A my się nie ważą Hawaje.
Może kiedyś. Mijeczka, nie przeszkadzaj tutaj. Powiem wam, że gorąco w tej masce.
Ciuciu.
Pocę się. Zazdroszczę dziewczynom, że nie muszą nosić.
A ja nie idę. Zostaję.
Ile samolotów naliczyłyście?
Ja naliczyłam siedemnaście.
A ty, Mija?
A ja osiemnaście.
Ile?
Osiemnaście.
Jakoś już pouciekały.
Jeden, dwa.
Trzymaj, o tak, no.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
A zobacz, a tam, o tam są też, tak?
No już pouciekały.
Tam, tam.
Mogę zrobić zdjęcie?
No za chwilę.
Gdzie?
Zobacz.
Dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Dużo jest. Ostatni taniec w Irlandii, proszę bardzo, na lotnisku. Mija ożyła. Jakby była zmęczona, siedziała. Idziemy do samolotu. Zobaczcie, jakie to lotnisko jest ogromne.
A gdzie jest większa kolejka?
Ogromne. Nie, tam z tyłu. Tu, do tyłu idziemy.
O, już jedziemy.
Mama widziałam.
Już jedziemy. Zaraz będzie do góry, już startuję i do góry. Zaraz się skryją kółka.
Skryją się kółka.
Już jesteśmy. Papa lotnisko. Jesteśmy nad chmurami.
Jesteśmy w chmurach teraz. I zaraz będziemy nad chmurami. Zobaczycie, jak będzie pięknie.
Jesteśmy w chmurowie.
W chmurach.
Był, byłyśmy już nad chmurami.
Jeszcze nie. Niebieskie niebo się robi. Zobaczcie.
Writing about you. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire. No eyes ever watched.
Zaraz lądujemy.
Lądujemy, kochani. Zobaczcie, jak ładnie. O, zaraz wam pokażę. O, wiem, że ładnie. Tam tatuś po nas jedzie.
Wylądowałyśmy, proszę, jak cieplutko. Idziemy do tatunia teraz. Jesteśmy w Polsce. Tym razem do Łodzi przyleciałyśmy. Tak.
Tak?
Tak, wychodzimy, nie wiem gdzie idziemy.
<laughs>
Gdzieś idziemy.
A ty, tatuś, gdzie jesteś?
A, no to czekamy na ciebie.
Zaraz się zobaczymy.
Przy pa!
Już zero godzin.
<laughs> W Polsce w dalszym ciągu.
Pa!
Gdzie ty idziesz, ptaszyna? Nie będziesz mogła wrócić. W dalszym ciągu nikt nie może wejść na lotnisko. Zobaczcie, jakie tu pustki. W Irlandii normalnie można wchodzić. Nie sprawdzają. I temperatury też nie sprawdzają. Tutaj też nie sprawdzali. No dobra, idziemy. Tatuś czeka. Dziewczyny, proszę bardzo, siedzą. Jest już tatunio. Jest już tatunia. Dawno. Zobacz jeszcze, poczekaj. Zobacz, jak nauczyła się Mijuśka. No i co ty na to?
Pięknie, Mijuśka!
Brawo, ptaszynka!
Superowo!
Brawo!
Gdzie mam dać wózek?
No i teraz to mam relaksik, jest tatuś. Nareszcie można odpocząć. O, tam już samolot leci. Jesteśmy w Polsce. Fajnie było w Irlandii, ale powiem wam, że już przyzwyczaiłam się do Polski, więc Irlandia teraz na wakacje jak najbardziej na tak. Jest tatuncio i są wariacje.
Thinking about you, take lines about midnight car rides and the color of your eyes. Thinking about you, thinking about you, take a shower of my feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah.